Po skołatanej ojczyźnie poszła plota, że szef Ministerstwa Obrony Narodowej Antoni Macierewicz chce na terenie Polski bomby jądrowej. Od Amerykanów w ramach programu Nuclear Sharing, po polsku dziel się jądrem. Po prostu Amerykanie rozmieszczają w niektórych krajach swoje bomby atomowe, tak pożyczają. No i opozycja wzięła się do roboty, Trybunał Konstytucyjny szerszego społeczeństwa nie tarza, więc trzeba coś rozdmuchać, co ludzi zaciekawi. I przeczytałem, że były rzecznik rządu Cezary Tomczyk powiedział: zrobię wszystko, by Antoni Macierewicz nie miał bomby atomowej. Tak jest, kibicujemy panu Tomczykowi. Pan Cezary wszystko zrobi, by nie dać Antoniemu Macierewiczowi do ręki bomby atomowej. Kupi auto małolitrażowe, zje banana ze skórką, zrobi na pupie maseczkę z kapusty kiszonej, ale nie da. Niech świat usłyszy gromkie nie Cezarego Tomczyka dla jądra w ręku Antoniego Macierewicza. Nie, nie żeby Jankesi walili do nas z jądrem, prosząc pana Macierewicza, weź Antoni Atoma, weź, wybuduj silos, weź. No ale ostrożności nigdy za dużo. Przecież nie chcemy, żeby ktoś chciał, żeby pan Macierewicz miał bombę atomową, prawda? Najbardziej lubimy pana Antoniego bez jakiejkolwiek broni. Na wsi, na leżaku, z jakąś dobrą książką, najlepiej z uspokajającą pozycją o przyrodzie i miłości do motyli. Takim go chcielibyśmy kochać, takim zapamiętać. A jeśli jednak już mamy mieć u siebie tę bombę atomową, to taka prośba do Amerykanów, tę bombę to nam przywieźcie, a nie zrzucajcie, okej?